A teraz tak na serio. Chciałem się pochwalić super ekstra nowoczesną kuchnią, a właściwie zabudową kuchenną, wykonaną z płyty High Gloss Lakier. Zaczynamy od wyspy, gdzie od salonu połączyliśmy płytę High Gloss z lakierem. Krawędzie oczywiście gierowane, czyli cięte pod kątem czterdziestu pięciu stopni, co daje nam fantastyczne połączenie dwóch elementów. Na narożnikach daliśmy listwy plastikowe dla zabezpieczenia główki małego dziecka, co też zabezpieczy nam przed uszkodzeniem. Haha. Wyspa jest fantastyczna. Zaraz za wyspą kryje się duża szafa wisząca, w której też krawędzie są łączone, a grubość ramki pięć centymetrów. Hmm. Dwa długie fronty, jedna duża szafka. Wspaniałość. Obok mamy okap, a dalej jej siostrę lub brata, mniejszą szafkę. Szafeczki te otwieramy w bardzo prosty sposób. Hoppa! I mamy dostęp do szafki. I następna szafka. Hoppa! Wnętrze szafki, jak to wnętrze. Przegroda, półeczki. A otwiera nam tą szafkę wspaniały system. Co z tą ostrością? Halo? Okej. System Bluma. Nie tani, nie drogi, ale robi robotę. W środku zastosowaliśmy zwykłe zawiasy i niezwykłe, takie jak trzeba było. <laughs> Szafka wisi na ośmiu zawieszkach, bo ma swój ciężar i musi pomieścić i udźwignąć. Zamyka się też banalnie prosto, jednym paluszkiem dociskamy.
O, proszę bardzo. Fronty dzielone. Hop. I pięknie, cichutko nam się domyka. Dalej. Hop. Takie cuda, panie. No to idziemy dalej. Dalej mamy piękną zabudowę, w której umieściliśmy mikrofalę i piekarnik. Mhm. Pozostało to szafeczki. Pod piekarnikiem umieściliśmy jeszcze cztery szuflady. Oczywiście też blumy. Wysokie, głębokie, elegancko ze spowalniaczem robią robotę. Dalej mamy fantastyczny system, który nazywa się Magic Corner. Jednym frontem wysuwamy sobie, proszę bardzo, mamy dostęp do kosza, ale gdybyśmy tego nie mieli, to musielibyśmy się tam zagłębiać głęboko do tej szafki i głowę sobie obijać. A dzięki temu przesuwamy kosz w prawo i to, co mamy w głębi, wyjeżdża wprost do nas. Fantastyczne rozwiązanie. Magic Corner. Polecam wszystkim praktykom. <laughs> Hop. I domykamy. Co trzeba zwrócić uwagę na to, że tutaj też postaraliśmy się, by wszystkie fronty leciały po słoju. Wow. Usłojenie piękne. Piękny połysk. Do tego dołożyliśmy jeszcze <clears throat> uchwyty firmy Zobal, które daliśmy do lakierowania proszkowego. Wyszedł piękny czarny kolor. O, proszę bardzo. Taki profil. Tak więc po cargo umieściliśmy, po Magic Cornerze umieściliśmy cargo. Następnie kolejny bajer. <clears throat> Gdy pracujemy w kuchni, bardzo często mamy brudne ręce i często korzystamy z kosza. Więc żeby nie upierniczyć frontów i uchwytów, zastosowaliśmy taki czar.
Ha! Magiczny palec, który znajduje się tu. Proszę bardzo. Tak to działa. Dzyk, dzyk. I nam wypycha. Front, w którym chowamy sobie śmieci, jakąś chemię kuchenną. Zamykamy. Pyk, domknięte. Dotykamy. Oj. Dotykamy, a on jedzie do nas. Może jeszcze raz. O. Działa to tak. Wciskam palcem. Można powiedzieć, że tylko dotykam. A dalej dzieją się już czary. Oj, czary. Następnie za szafką zlewową umieściliśmy zmywarkę. Zmywarka jak to zmywarka. Za zmywarką szafka narożna i nasi inwestorzy zażyczyli sobie tutaj tak zwaną karuzelkę. Proszę bardzo. Fronty otwierają nam się głęboko.